Witam Was serdecznie. Warsztaty są za nami. Dwa dni naprawdę ciężkiej pracy, dużo wiedzy, dużo wiadomości. Mam nadzieję, że kochani, ci co byli, odnieśli z tego bardzo duży pożytek, bo da, dałem naprawdę, włożyłem w to dużo swojego serca i myślę, że każdy z Was coś wyniósł z warsztatów praktycznego. I dlatego bardzo Was proszę, jeżeli chcecie i możecie, napiszcie pod tym, pod tą rolką, pod tym filmem swoje komentarze, czy przede wszystkim warsztaty spełniły Wasze oczekiwania. Po drugie, czy coś nowego się nauczyliście, czy możecie, po trzecie, inaczej patrzeć na rynek i po czwarte, czy perełka, którą dostaliście, rzeczywiście spełni Wasze oczekiwania. Nie mówię, co to było, to jest tylko i wyłącznie dla Was, ponieważ Wy byliście. Nie wychodzi to poza, poza ramy i chciałbym, żeby tak to zostało. Jeżeli w komentarzach będziecie pisać, bardzo Was proszę, nie piszemy o szczegółach technicznych, bo to są dla nas tylko rzeczy, które my będziemy stosować, natomiast chciałbym tak, żebyście odpowiedzieli na te pytania, które zadałem. Pozdrawiam Was serdecznie, siema i pozdrawiam wszystkich innych, którzy oglądają tą rolkę. Cześć!